Witam Was, moi drodzy, w nieco innej odsłonie niż zazwyczaj. Dzisiaj bardzo króciutkie nagranie, które ma na celu pokazanie takiej mojej prawdziwej natury. Co skłoniło mnie do tego, żeby taki filmik nagrać? Moi drodzy, okazuje się, że kilka osób z bliskiego mojego otoczenia, kiedy ogląda moje filmy, to zawsze mówią mi to samo. Ela, brakuje nam prawdziwej ciebie w tych filmach. No i ja jestem w szoku oczywiście, bo przecież staram się być autentyczna, staram się być sobą. Co się okazuje? Kiedy sama przejrzałam kilka moich filmów, rzeczywiście moje wnioski są dokładnie takie same. I e, zrozumiałam też, że to jest takie automatyczne działanie. Kiedy podejmuję tą ciężką, tą trudną, bolesną tematykę, z automatu staje się poważniejsza, bardziej taka chyba skupiona na tym, co chcę powiedzieć i pewnie częściowo gdzieś te emocje wracają do mnie, chociaż wydawało mi się, że to gdzieś mam już za sobą. Dlatego chciałam dzisiaj fragment ze spaceru Wam nagrać, żebyście zobaczyli, na czym polega ta różnica. Kiedy mówię o tematach łatwych, kiedy mówię o tematach takich zupełnie innych, bardziej chyba faktycznie jestem sobą. I tak jak moi bliscy zawsze mówią, że jestem taka bardzo żywiołowa, bardzo spontaniczna, trochę szalona. I rzeczywiście nie widać tego w tych moich filmach. Nawet po ostatniej regresji hipnotycznej osoba, która prowadziła tą sesję, powiedziała mi, że na tych moich filmach jestem mniej różowa niż w rzeczywistości. Odnośnie a propos mojego koloru włosów oczywiście. E, czyli gdzieś rzeczywiście brakuje tego mojego prawdziwego temperamentu. E, chciałabym, żebyście też e, widzieli mnie taką, jaką jestem tak naprawdę, wtedy, kiedy te trudne tematy mnie już nie dotykają, bo mój kanał nosi nazwę Życie po narcyzie. I tak jak wspominałam, zależy mi na tym, żebyście poznali tą inną część też mojego życia, tą, która daje mi satysfakcję, poczucie szczęścia i spełnienie. I będę starała się e, wplatać w tą trudną tematykę również e, takie właśnie fragmenty mojego teraźniejszego życia, e, żebyście po prostu widzieli, że to wszystko nie jest tylko na pokaz, że to nie jest takie suche, że to nie są takie suche fakty, że rzeczywiście moje życie wygląda tak, jak wygląda. A w tym życiu czuję się bardzo szczęśliwa, spełniona i naprawdę mam mnóstwo powodów do radości. Prowadzenie kanału tak naprawdę skłania mnie do tego, żebym wróciła do pewnych rzeczy, Ale te rzeczy już nie dotykają mnie, więc chcę pokazać, że to życie po narcyzie rzeczywiście jest piękne. Korzystając z okazji, chciałam podziękować bardzo serdecznie za wszystkie komentarze pod moimi postami, pod moimi filmami. Chciałam też podziękować tym osobom, które bezpośrednio skontaktowały się ze mną i mieliśmy możliwość rozmowy przez telefon. Były to bardzo miłe, bardzo sympatyczne rozmowy. I dziękuję też, słuchajcie, za wszystkie mm, świadectwa tego, że rzeczywiście to, co robię, ma dla Was sens. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za to, że ze mną jesteście.